Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask.
W tym nowym roku, którego już mamy za sobą cały miesiąc, życzę Państwu, żeby wszystkim z osobna i całemu stowarzyszeniu wszystkiego co najlepsze, spełnienia wszystkich planów, marzeń. Niech zdrowie dopisuje, pani prezes nam zdrowieje i z tego się też bardzo cieszę.
Zdrowie i wena.
Tak, natomiast życzę też oczywiście, aby właśnie ta współpraca między wszystkim z Państwa, każdym z osobna i stowarzyszeniem, Centrum Kultury, jak również i urzędem, żeby przyniosła same dobre owoce i na pewno tak będzie. I tyle. Dziękuję bardzo.
Oj, maluśki, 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 jako rękawicka, albo litys jakoby, jakoby kawałecek smycka. Cy nie lepiej tobie by, tobie by siedzieć było w niebie, wszak twój tatuś kochany, kochany nie wyganiał ciebie.
Śpiewajcie, zagrajcie mu, małemu, małemu. Śpiewajcie, zagrajcie mu, małemu, małemu.
Tej nocy anioł przyszedł do Józefa. Zbudźcie dzieciątko, co tak słodko śpi. Judea dziś to niebezpieczna strefa i policzone małych chłopców dni.
Namiestnik Herod ciągle drży w obawie, że chociaż władzę dzierży jego dłoń i rzymski cesarz patrzy nań łaskawie, to w rączkach dzieci może Życie broń.
Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię, bezcenny ich skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię, bezcenny ich skarb.
Ale ja się domyślam. Tak, Grażynko, ja się domyślam, bo zawsze o tej porze takie są.
Jedyne, co ma.